Perfumeria TCare została otwarta dwadzieścia lat temu. Jest jednym z pierwszych perfumerii, które zostały otwarte w Warszawie. Na wszystkie zapachy w ciągu całego roku dajemy dwadzieścia procent rabatu. Oprócz tego w ciągu roku klienci też mogą u nas uzyskać ciekawe rabaty i są ciekawe promocje. Perfumeria TCare jest jedną z pierwszych perfumerii, które wprowadziły na rynek polski kosmetyki La Prairie. Zresztą po, dzi-, po, dziś, po dzisiejszy dzień jesteśmy perfumerią, która najlepsze efekty ma w sprzedaży tej marki. Oprócz tego jeszcze zajmujemy się i, i specjalizujemy się w markach typu Sisley, Guerlain, Carita, więc klienci mają u nas bardzo szeroki wybór. Jesteśmy dumni z tego, że w naszej perfumerii można znaleźć zapachy firm Lalique, Hermes, Balmain czy Boucheron. Perfumeria współpracuje z wieloma autoryzowanymi dystrybutorami w Polsce. Natomiast spotkać nas Państwo możecie w centrum handlowym Panorama, y, ulica Witosa trzydzieści jeden w Warszawie. Jesteśmy do Państwa dyspozycji siedem dni w tygodniu, od poniedziałku do piątku w godzinach dziesiąta dwudziesta, sobota godzina dziesiąta osiemnasta, natomiast w niedzielę zapraszamy od jedenastej do szesnastej. Zapraszamy.